Cześć, siemanko ludziki. Dzisiaj robię mój sos, który moi przyjaciele nazwali Mario Dipem i serio, to jest petarda. Czosnek siekam na bardzo drobno i wrzucam do miski. Dodaję 4 duże łyżki lekkiego majonezu, 4 łyżki jogurtu. Może być naturalny albo grecki. Oba działają świetnie. Do tego sól, pieprz, ziół prowansalskich. Mieszamy, odstawiamy na pół godziny, żeby smaki się przegryzły i gotowe. Ten sos to sztos do kebaba, do chipsów i ogólnie do wszystkiego. To jest właśnie Mario Dip.
I co? Gotowe! Mario Dip, który rozwala system. Petarda. Polecam Mario Dipa. Spróbujcie i dajcie znać w komentarzach, czy tak dobrze Wam smakuje jak i mi.